Witamy w drugim vlogu z okresu izolacji. Cześć! Super! Taka z ciebie ogrodniczka, tak? No, dawaj. Tak? I twoja kolej. Mm. Dobra, idziemy grabić? Idziemy grabić?
Misja ogród pełną gębą, czyli właśnie trwa wypalanie suszków. Zaraz dograbię trawnik do końca. A i jeszcze dzisiaj wchodzimy do miejsca, gdzie będzie nasz docelowy ogródek. Mm, ale mam nadzieję, że w tym akurat mi Wojtek pomoże. Na razie zajął się Jagodą, bo bardzo mi pomagała, ale jednak nie wszystko można zrobić przy dziecku w ogrodzie. Mm. Kwarantanna to ciekawy czas. Można znaleźć mm, czas na wiele mm, rzeczy, na które wcześniej po prostu go nie było. Mm, ale jednocześnie ono nie występuje tylko przy kowidzie. Właśnie sobie zdałam sprawę, że można powiedzieć, że w domu mamy podwójną kwarantannę, ponieważ psy są chore, więc jest kwarantanna u nich, nie mogą mieć kontaktu z dzieckiem. Dodatkowo trwa kwarantanna ogólnoświatowa, ta izolacja. I często mamy również izolację ze względu na jakieś zachowania behawioralne naszego zwierzaka, jak jest w przypadku ludzka, gdzie cały czas izolujemy go od Jagody ze względu na jego temperament, stopień pobudzenia przy niej i fiksacje, które niestety u niego są. Jako u psa poadopcyjnego zdarzają się fiksacje, u niego są dosyć silne. <sighs> Ciekawy czas. Tyle wam powiem. Zobaczymy, co dzisiaj uda się zrobić.
Co myślisz o tej całej kwarantannie?
No jest. A psy i tak muszą się. Dużo się nie zmieniło.